No osiem miesięcy temu Antoni Młynarczyk strzelił ostatniego gola w pierwszym zespole Ł K S-u, więc jest to chyba idealny moment, żeby zadać sobie takie pytanie, skąd wziął się ten kryzys, w który popadł w ostatnim czasie Antoni Młynarczyk, jakie są przyczyny tego regresu formy i czy jest jeszcze szansa, że niebawem na przestrzeni najbliższych miesięcy ponownie zobaczymy popularnego Młynka grającego na wysokim, dobrym poziomie w pierwszym zespole Ł K S-u. Zapraszam, to wszystko w tym filmie. Generalnie ja doskonale zdaję sobie sprawę z tego, że Antoni Młynarczyk to oczywiście nominalnie grający jest przede wszystkim skrzydłowy, to jednak nie jest napastnik, piłkarz grający na pozycji numer dziewięć, którego głównym takim podstawowym celem czy też zadaniem jest kończenie sytuacji i zdobywanie bramek, ale jednak fakty są takie, że wciąż Młynarczyk jest piłkarzem ofensywnym, a jako piłkarz ofensywny Antoni Młynarczyk ma serię dwudziestu pięciu meczów z rzędu bez gola, osiemnaście spotkań bez trafienia w pierwszej drużynie, do tego siedem tego typu meczów w rezerwach. Ostatnia bramka, jak wspomniałem, w wykonaniu tego piłkarza to szesnastego lutego, więc pierwszy oficjalny mecz Ł K S-u w dwa tysiące dwudziestym piątym roku i spotkanie z Górnikiem Łęczna. Do tego ostatnia asysta, czyli w ogóle udział bramkowy w pierwszym zespole Ł K S-u to dziesiątego kwietnia i spotkanie z Bruk-Betem Termaliką Nieciecza. I tak dla porównania Antoni Młynarczyk czeka na tego gola w pierwszym zespole Ł K S-u już osiemnaście meczów. W przypadku Nelsona Balongo, który nigdy tej bramki nie strzelił, w przypadku Belga ta seria wyniosła dwadzieścia cztery spotkania, więc paradoksalnie niewiele brakuje Młynarczykowi, żeby wyrównać ten niech-, niechlubny wynik, no bo jednak Nelson Balongo to był taki napastnik, którego pobyt w Ł K S-ie pod kątem sportowym był zupełnie nieudany, ale to nie jest tak, że Antoni Młynarczyk nie próbuje, bo jeśli popatrzymy na statystyki, to musicie wiedzieć, że w poprzednim sezonie pierwszej ligi w trzydziestu czterech kolejkach Młynarczyk oddał najwięcej strzałów spośród wszystkich piłkarzy Ł K S-u. To może być swego rodzaju zaskoczenie, bo też byli zawodnicy, którzy grali częściej i rozegrali więcej minut niż młodzieżowiec Ł K S-u, ale tak jest, Młynarczyk oddał w poprzednim sezonie pięćdziesiąt cztery strzały na bramkę rywala, drugi Michał Mokrzycki pięćdziesiąt siedem uderzeń, do tego najwięcej strzałów celnych, jeśli chodzi o Antoniego Młynarczyka, jeśli dobrze pamiętam to siedemnaście, więc widzimy, że tutaj próbował w wielu sytuacjach kończyć je Antoni Młynarczyk, ale też duża część z nich to jednak były strzały oddawane z takich mało jakościowych pozycji, gdzie to prawdopodobieństwo na zdobycie bramki z tej pozycji było niewielkie albo, albo po prostu praktycznie zerowe. No i to widać po statystykach, bo od momentu tego spotkania z Górnikiem Łęczna, kiedy to Młynarczyk po raz ostatni trafił do bramki przeciwnika, no to Młynarczyk w pierwszej drużynie oddał dwadzieścia siedem strzałów, jedenaście z nich było celnych, dziewięć niecelnych, siedem zablokowanych. X G, czyli łączny współczynnik oczekiwanych goli tych uderzeń, wyniósł niemal trzy, więc na przestrzeni tych dwudziestu siedmiu strzałów Młynarczyk powinien był zdobyć przynajmniej trzy bramki, a tymczasem nie zdobył ani jednej, więc zdecydowanie jest na takim minusie w tej statystyce Antoni Młynarczyk. Do tego też dziewięć strzałów w siedmiu meczach rezerw, w tym dwa celne uderzenia, więc, więc z jednej strony widać w przypadku Młynarczyka taką skrajną i aż zaskakującą nieskuteczność i po prostu taki marazm, jeśli chodzi o wykorzystywanie tych sytuacji, w których piłkarz Ł K S-u znajdował się pod bramką przeciwnika, więc to na pewno jest niepokojące, że ten poziom nieskuteczności w przypadku Młynarczyka jest aż tak zły, ale z drugiej strony często to wygląda tak, że jeśli dany piłkarz przez wiele miesięcy, przez wiele tygodni meczów ma taką serię, pasę meczów bez gola i nie może się przełamać, no to często to wygląda tak, że dany piłkarz się przełamuje i potem zdobywa już te bramki seryjnie przez kolejne tygodnie. I jedna kwestia to oczywiście jest sprawa mentalna, do której przejdę, bo uważam, że ona jest kluczowa i najistotniejsza, jeśli mamy zrozumieć aktualną sytuację Antoniego Młynarczyka, więc kwestia mentalna jest istotna, ale to też wynika po prostu z matematyki, to znaczy, że, że jeśli dany piłkarz jest na tak zwanym minusie przez wiele miesięcy, no to potem te statystyki muszą się na koniec wyrównać, no bo jednak to byłaby niesamowita sytuacja, gdyby dany piłkarz cały czas dochodził do sytuacji, oddawał tyle strzałów, co daje Antoni Młynarczyk, no i na koniec nie był w stanie mieć właśnie takiej serii meczów z rzędu, gdzie zdobędzie te bramki, więc wydaje się, że prędzej czy później no Młynarczyk powinien się przełamać. Na pewno to jest kluczowe, żeby ten piłkarz się odblokował. Uważam, że taka bramka to nawet nie musi być nic niesamowitego, ale po prostu, żeby Młynarczyk zdobył jakiegoś gola, to na pewno pomoże temu piłkarzowi i to jest sprawa zupełnie oczywista. No ale na podstawie tych statystyk pokazujących doskonale tę nieskuteczność, z którą boryka się młody piłkarz Ł K S-u, widzimy, że na pewno możemy mówić o jakimś kryzysie w przypadku Młynarczyka, bo to też nie jest kwestia powiedzmy dwóch, trzech gorszych spotkań, no ale jeśli jako piłkarz ofensywny przez osiem miesięcy, czyli przez no ponad pół roku nie zdobywasz ani jednej bramki mimo tylu minut, ile otrzymujesz, bo w meczach sparingowych na przykład Młynarczyk również nie trafiał, no to jednak jest coś nie tak. No i kolejna kwestia to minuty rozegrane przez skrzydłowych Ł K S-u w tym sezonie. Pierwszy Serhij Krykun tysiąc osiemnaście minut, Gustaw Norlin osiemset dziesięć minut, Adrian Jurkiewicz trzysta trzydzieści cztery minuty, Hussein Balić trzysta trzydzieści dwie minuty i ostatni Antoni Młynarczyk dwieście szesnaście minut. Ostatnie pięć spotkań pierwszej drużyny w ogóle bez ani jednej minuty na boisku spędzonej przez Młynarczyka i dwa ostatnie mecze nawet poza kadrą meczową był Antoni Młynarczyk. Widać, że też go powoli to zaczyna frustrować i trudno się temu dziwić, bo chociażby kibice na Twitterze no, zwrócili uwagę na taką sytuację, która wydarzyła się w trakcie meczu pucharowego Pucharu Polski z Chrobrym Głogów, gdzie Ł K S no, mógł wykorzystać pięć zmian i pięć zmian trener Szymon Grabowski wykorzystał. Wydawało się, że szansę otrzyma Antoni Młynarczyk. Też Ł K S no, w pewnym momencie miał komfortową sytuację, prowadził trzy do jednego, spotkanie pucharowe, a wiemy jednak, że, że dla Ł K S-u to liga i awans do Ekstraklasy jest priorytetem, więc w teorii w takim Pucharze Polski spokojnie piłkarze znajdujący się w gorszej formie albo nie otrzymujący tylu minut w poprzednich tygodniach, właśnie jak Młynarczyk, w teorii to jest idealne poletko, czyli to Puchar Polski, żeby tego typu gracze otrzymali szansę nawet w podstawowym składzie, a tymczasem Młynarczyk po raz kolejny nie otrzymał ani minuty i kibice zwrócili Zwrócili uwagę, że po piątej zmianie Szymona Grabowskiego, po wejściu Mateusza Książka, ewidentnie zdenerwowany Antoni Młynarczyk usiadł na ławce rezerwowych i było widać, że jest sfrustrowany tak do granic tym, że nie otrzymuje tych minut, no ale trudno się temu dziwić, ja w ogóle tutaj nie widzę kontrowersji, no kontrowersją byłoby to, jeśli Młynarczyk nie otrzymywałby minut i byłby zadowolony i by się cieszył, że aktualnie gra w drugim zespole, a w pierwszej drużynie nie ma dla niego miejsca, a to też jest o tyle ciekawe, czy o tyle smutne albo przerażające, że no przecież taki Serhij Krykun, który tych minut ma zdecydowanie najwięcej spośród wszystkich skrzydłowych Ł K S-u, albo nawet inni piłkarze występujący na tej pozycji, czyli Norlin, który też gra na lewej obronie, ale przychodził jako skrzydłowy, czyli Jurkiewicz, czyli Husein Balić. To nie jest też tak, że ci piłkarze są w jakiejś zjawiskowej formie, że to są piłkarze, którzy zdecydowanie aktualnie deklasują na głowę o kilka klas Antoniego Młynarczyka. No wydaje mi się, że gdyby Młynarczyk, nawet nie chodzi o to, żeby był w swoim prime, w takiej optymalnej dyspozycji, żeby grał na sto dwadzieścia procent, ale nawet gdyby Młynarczyk grał na przykład na siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent swoich możliwości, to spokojnie mógłby być najczęściej grającym skrzydłowym Ł K S-u, bo ta pozostała czwórka nie przekonuje z różnych względów. Z transferami Balicza i Norlina no wiązano spore nadzieje, bo obydwaj ci zawodnicy no mieli ciekawą kartę w ligach zagranicznych, ale Norlin, żeby grać regularnie w podstawowym składzie, musiał zostać przesunięty na lewą obronę. W przypadku Huseina Balicia nie wątpię w to, że ten piłkarz jest utalentowany, że posiada dużą piłkarską klasę, ale zbyt rzadko to pokazuje i w Ł K S-ie wciąż przez te dwa lata nie było takiego przełomu w wykonaniu Huseina Balicia, nie było takiego momentu czy takiej serii meczów, w trakcie których to ewidentnie Balić byłby liderem Ł K S-u. Serhij Krykun, mam wrażenie, że taki trochę jeździec bez głowy, na pewno decyzyjność to jest rzecz zdecydowanie do poprawy w przypadku Ukraińca. No i Adrian Jurkiewicz, do niego mam najmniejsze wątpliwości, ale to też wynika z tego, że mówimy o zawodniku, który rozgrywa dopiero pierwszy taki pełny, profesjonalny sezon właśnie w tej seniorskiej piłce, bo z Arki Gdynia, z której to Jurkiewicz przychodził do Ł K S-u, tam nawet Jurkiewicz nie zadebiutował. No jednak początkowo wiele wskazywało na to, że ten piłkarz będzie grał co najwyżej w rezerwach i w sumie niewiele osób spodziewało się, że w ogóle nazwisko Jurkiewicza będzie wymieniane w kontekście pierwszej drużyny, więc na to warto zwrócić uwagę. No ale to jest o tyle niepokojące, że ci inni skrzydłowi Ł K S-u również jakoś nieszczególnie przekonują, a mimo to Młynarczyk tych tych szans nie otrzymuje, więc to jest przerażające. No i teraz pora na to, żeby zastanowić się, jakie są prawdziwe, takie realne przyczyny tego, jak obecnie wygląda sytuacja Antoniego Młynarczyka. I tak, postanowiłem tę kwestię rozebrać na takie czynniki pierwsze, no bo jednak nie ma co się oszukiwać i mimo, uważam, wzrostu, który jest w Polsce, jeśli chodzi o poziom debaty, poziom dyskusji na temat po prostu piłki nożnej, no to jednak wciąż w wielu programach publicystycznych są powtarzane takie bonmoty, takie frazesy i często przypadek danego piłkarza, powiedzmy, w pierwszym wejrzeniu jest podobny do przypadku drugiego piłkarza, ale jednak po zbliżeniu się widzimy, że to są dwie diametralnie różne sytuacje i mam wrażenie, że tak właśnie jest w przypadku Antoniego Młynarczyka, no bo często w przypadku młodego piłkarza, który zaliczył takie szybkie, dynamiczne wejście do pierwszego zespołu, można powiedzieć, że na przykład został zajechany albo że został wprowadzony zbyt szybko, że jednak on wcale nie był taki wybitny, tylko po prostu miał kilka niezłych pierwszych meczów i to zbudowało takie wrażenie, że mówimy o dużym talencie, ale uważam, że to nie jest prawda w przypadku Antoniego Młynarczyka, bo fakt, i to jest prawda, takie są fakty, że ten piłkarz zaliczył błyskawiczną różnicę, błyskawiczne wejście do pierwszej drużyny, bo warto dodać, że jeszcze wiosną dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli trochę ponad dwa lata temu, Młynarczyk grał dopiero w lidze okręgowej, w trzecim zespole Ł K S-u. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego został przesunięty do rezerw, ale tam rozegrał zaledwie czternaście meczów, jeden gol, czterysta sześćdziesiąt siedem minut w drugiej lidze, więc de facto ledwo co otarł się o tę drugą ligę Antoni Młynarczyk i już w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zadebiutował w Ekstraklasie w spotkaniu hitowym z Legią Warszawa, więc na przestrzeni niespełna roku Młynarczyk przeszedł drogę z Ligi Okręgowej do meczu z Legią Warszawa w Ekstraklasie, więc naprawdę tu była duża różnica, ale no warto dodać, że to nie było tak, że Młynarczyk dostał tę szansę na kredyt, albo że Młynarczyk był takim beneficjentem przepisu o młodzieżowcu, bo tak patrząc z perspektywy czasu, no to uważam, że graczami, którzy byli beneficjentami tego przepisu, bo tak patrząc z perspektywy czasu, no to fakt, byłymi zawodnikami Ł K S-u, o których można powiedzieć, że rzeczywiście to są zawodnicy, którzy zostali wypromowani przez przepis o młodzieżowcu, to są na przykład Adam Ratajczyk, w tym sezonie zero minut w Arce Gdynia w Ekstraklasie, Piotr Pyrdoł, trzecia liga w zawsze, w zawsze groźnej Mławiance Mława, powiedzmy Przemysław Sajdak z Skra Częstochowa, też trzecia liga, czy Jan Sobociński, aktualnie rekord Bielsko-Biała, który walczy o utrzymanie w drugiej lidze. Ja w sumie do żadnego z tych piłkarzy nie miałem przekonania, często mówiło się o nich, no były takie momenty, że mówiło się zwłaszcza o Ratajczyku czy Sobocińskim, że to są takie wonderkidy, że to są wychowankowie albo młodzi polscy piłkarze Ł K S-u, którzy mogą wypłynąć na szerokie wody i że nie da się podważyć ich umiejętności, ale jednak też w różnych etapach karier tych piłkarzy w Ł K S-ie to wyglądało różnie. No i potem jak już ci piłkarze wyszli z tego wieku młodzieżowca, no to jednak inne kluby, rynek transferowy zweryfikował realną jakość tych piłkarzy, ale mam wrażenie, że tak nie jest w przypadku Antoniego Młynarczyka, bo okej, fakt, że on przeszedł szybką drogę z trzeciej drużyny, potem z rezerw do pierwszego zespołu Ł K S-u, ale warto dodać, że dopiero jego czternasty występ w Ekstraklasie w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery to był występ w podstawowym składzie i to było spotkanie ze Śląskiem Wrocław, gdzie, gdzie Ł K S, no już w cudzysłowie mówiąc, przyklepał swój spadek do pierwszej ligi. Wcześniej Młynarczyk maksymalnie wchodził z ławki rezerwowych, a to było o tyle poniekąd zastanawiające, że trenerem, który potem wprowadzał Młynarczyka do Ł K S-u w Ekstraklasie, był Marcin Matysiak, który doskonale znał Młynarczyka jeszcze z klubu ze Zduńskiej Woli, potem chociażby z rezerw Ł K S-u, a mimo to ten piłkarz był wprowadzony naprawdę spokojnie, stopniowo i nawet potem po spadku z Ekstraklasy w pierwszej lidze, na przykład Jakub Dziółka czasami podejmował wybory o tym, żeby w podstawowym składzie Ł K S-u grał na przykład Hussein Balić, a nie Młynarczyk. Potem Ariel Galeano promował na przykład Pirulo i pamiętam takie głosy kibiców Ł K S-u, że Młynarczyk po prostu powinien grać i co z tego, że jest młody, że ma osiemnaście czy dziewiętnaście lat, ale zasługuje na to, żeby grać częściej i że jest po prostu lepszym piłkarzem, dającym więcej drużynie od takiego Balicza czy właśnie Pirulo. Jak popatrzymy na pięćdziesiąt siedem meczów Antoniego Młynarczyka w pierwszym zespole Ł K S-u, to to jest niespełna dwa tysiące siedemset minut i średnio w jednym meczu w pierwszym zespole Ł K S-u Młynarczyk rozgrywa czterdzieści siedem minut i z tych pięćdziesięciu siedmiu meczów dwadzieścia dziewięć Młynarczyk rozpoczął w podstawowym składzie. W dwudziestu ośmiu przypadkach pojawił się na boisku jako zmiennik, więc widzimy, że raz Młynarczyk, patrząc na jego karierę w pierwszym zespole Ł K S-u, to raz gra w podstawowym składzie, a raz gra jako zmiennik, jako rezerwowy, więc to też nie jest tak, że Młynarczyk w młodym wieku na przykład został zajechany, czy coś w tym stylu, więc uważam argumenty o przepisie młodzieżowcu, czy o tym, że Młynarczyk został zajechany, albo że został wprowadzony zbyt szybko, są po prostu nieprawdziwe, bo rzeczywistość no pokazuje, że wcale to tak nie wyglądało, więc jaka jest ta prawdziwa przyczyna tej obniżki formy Antoniego Młynarczyka? I w tym miejscu warto cofnąć się na przykład do pierwszej bramki zdobytej przez Młynarczyka w Ekstraklasie w barwach Ł K S-u przeciwko Pogoni Szczecin na wyjeździe, albo w ogóle popatrzcie na inne asysty, na inne bramki Młynarczyka, czy na dobre zagrania, no, dobre akcje tego piłkarza. I wiecie, mam wrażenie, że wszyscy dojdziemy do jednego wniosku, że głównym atutem tego piłkarza właśnie w tych dobrych, pozytywnych momentach Młynarczyka w Ł K S-ie była oczywiście przebojowość, była ta bezczelność, ale to było też to, że Młynarczyk nie kalkulował. Po prostu gdy miał okazję na strzał, to strzelał. Gdy wiedział, że może podać i będzie miał fajną asystę na przykład poprzez dośrodkowanie, no to wrzucał piłkę na pole karne. Gdy była okazja do dryblingu, to Młynarczyk to robił i był takim piłkarzem przebojowym, ale przy tym na przykład nie był jeźdźcem bez głowy. On naprawdę dobrze czuł i dobrze wiedział, co powinien zrobić w danej sytuacji, żeby ją napędzić, jeśli chodzi o Ł K S, ale to był właśnie jego największy atut, czyli takie niekalkulowanie, gdy była decyzja, gdy była szansa do tego, żeby oddać strzał albo po prostu no, podjąć konkretną decyzję, to Młynarczyk to robił, nie zastanawiał się i zazwyczaj często Młynarczyk wychodził na tym bardzo dobrze, ale problem polega na tym, że właśnie, czego początkiem było to spotkanie z Górnikiem Łęczna, ta seria meczów bez gola, mam wrażenie, że od tego momentu, gdy Młynarczyk czeka na tę bramkę i nie może się jej doczekać, to głównym problemem tego piłkarza jest po prostu taki Bardzo widoczny spadek pewności siebie i to widać po decyzjach Antoniego Młynarczyka, bo na przykład teraz możecie zobaczyć sytuację, jeśli chodzi o występ tego piłkarza w niedawnym meczu rezerw w drugiej lidze. Ł K S przegrał jeden do trzech z Zagłębiem Sosnowiec i tu macie sytuację z trzydziestej dziewiątej minuty, błąd Zagłębia Sosnowiec w rozegraniu. Widzicie w, na, na górze ekranu Młynarczyk przejmuje piłkę w polu karnym przeciwnika i albo może podać do Alana Siwka i zaliczyć asystę, bo Siwek oczywiście nie był w tej sytuacji na spalonym, albo pójść na bramkę przeciwnika i poszukać strzału, a tymczasem Młynarczyk nie do końca dobrze przyjął piłkę, zaczął się wahać, zastanawiać, przełożył z prawej nogi na lewą i ostatecznie w tej sytuacji, która zaczęła się tak, jak widzicie na screenie, Młynarczyk nawet nie oddał celnego strzału na bramkę przeciwnika i były inne sytuacje, też pewnie pamiętacie jeszcze w tym sezonie z Polonią Bytom, gdzie był taki bardzo dobry kontratak Ł K S-u w pierwszej połowie w doliczonym czasie gry. Lyfelsen wyłożył do Młynarczyka i też Młynarczyk wahał się, czy oddać od razu strzał, czy dopiero poczekać i nawet nie było celnego uderzenia, więc ten piłkarz zaczął się niepotrzebnie zastanawiać, zaczął niepotrzebnie kalkulować i to jest jego największy problem, co wynika ze spadku pewności siebie, ale to też jest poniekąd naturalne i zrozumiałe. No, bo jeśli jako piłkarz ofensywny tyle czekasz na tego gola, a przy okazji masz dopiero dwadzieścia lat, więc brakuje ci trochę tego doświadczenia, to to jest normalne, ale też zwróciłbym uwagę na to, że Młynarczyk jest takim piłkarzem, który mam wrażenie, że u niego ta wewnętrzna motywacja jest gigantyczna. Naprawdę Młynarczyk nie musi grać w derbach Łodzi, w spotkaniu z Lechem Poznań, z Legią albo w jakimś hitowym meczu pie- w pierwszej lidze, na przykład ze Śląskiem Wrocław, z Ruchem Chorzów czy z Wisłą Kraków. Młynarczyk nie potrzebuje, nie wiem, piętnastu tysięcy kibiców na trybunach. On niezależnie od tego, co się dzieje, wkłada, mam wrażenie, pełnię siebie, całe swoje serce w to, co się dzieje na murawie. I to jest, uważam, bardzo pozytywna cecha, no bo to też charakteryzuje największych sportowców czy największych piłkarzy, że oni nie wybierają sobie meczów, czy nie wybierają sobie, nie wiem, fragmentów spotkania, gdzie będą błyszczeć, na takiej zasadzie, że mają dwa, trzy mecze z rzędu z golem, a potem przez pół roku mogą nie trafić do bramki przeciwnika, a jednak często są takie przypadki w pierwszej lidze, w pierwszej lidze, w Ekstraklasie, albo w Ł K S-ie, albo nawet po prostu w klubach, z którymi rywalizuje Ł K S, więc to, że Młynarczyk zawsze jest na sto albo nawet ponad sto procent zmotywowany, to oczywiście jest bardzo dobra cecha, ale jednocześnie to poniekąd jest powód, dla którego Młynarczyk popadł w taką spiralę, z której nie do końca jest wyjście, no bo właśnie to wygląda tak, że Młynarczyk zawsze bardzo chce, zawsze bardzo się stara, ale to wygląda tak, że na przestrzeni ostatnich miesięcy, że im bardziej Młynarczykowi nie wychodzi, czyli im na przykład mniej wygrywa pojedynków, im dłużej czeka na tę bramkę, tym bardziej chce, a im jeszcze bardziej chce Antoni Młynarczyk, tym jeszcze bardziej mu nie wychodzi. To jest po prostu taka spirala, z której nie do końca się da wyjść, jeśli chodzi o tego piłkarza, więc jeśli byłbym trenerem Ł K S-u albo osobą, która jakkolwiek wpłynęłaby na karierę Młynarczyka, to po prostu powiedziałbym mu, żeby zluzował, no bo też tak sobie po prostu patrzę z perspektywy czasu, no przecież jak popatrzymy na tych bocznych obrońców, z którymi Młynarczyk się mierzy teraz w drugiej lidze, gdy występuje w rezerwach Ł K S-u, no to przecież naprawdę biorąc pod uwagę umiejętności Antoniego Młynarczyka, bo to też trzeba zaakcentować. Ja uważam, że to nie umiejętności w przypadku Antoniego Młynarczyka są problemem, albo na pewno nie są głównym problemem. One były problemem w przypadku innych młodzieżowców Ł K S-u byłych, jak Sobociński, jak Pyrdoł, jak Sajdak czy Ratajczyk i po prostu brak odpowiednich umiejętności sprawił, że ci piłkarze nie zrobili kariery w dłuższym stopniu. No, byli przez chwilę znani w pierwszym zespole Ł K S-u, ale potem po odejściu z Łodzi to wygląda zdecydowanie gorzej w ich przypadku. I to jest fakt. Ale jeśli chodzi o Młynarczyka, naprawdę nie wierzę w to, żeby umiejętności piłkarskie były jego problemem, bo on jeszcze spokojnie pół roku temu, rok temu w Ekstraklasie, no był piłkarzem, który robił taki bardzo pozytywny szum w bocznych sektorach boiska. Wygrywał mnóstwo pojedynków, miał mnóstwo udanych driblingów i takich fajnych, pozytywnych zagrań, które napędzały akcję Ł K S. No więc nie wierzę w to, że Młynarczyk przez pół roku czy przez trzy miesiące zapomniał, jak to się robi. No to tak nie wygląda, ale właśnie ten obraz Antoniego Młynarczyka z ostatnich miesięcy, czyli właśnie brak podejmowanego ryzyka, brak driblingów, brak właśnie tego ryzyka i pewności siebie, no to wynika z tego braku pewności siebie, no i mówię, z tego, że ten piłkarz im bardziej chce, tym jeszcze bardziej mu nie wychodzi. Zresztą ja od zawsze, od dłuższego momentu, nawet gdy jeszcze Młynarczyk strzelał gole, grał na wysokim poziomie w wyjściowym składzie pierwszej drużyny Ł K S-u, to mówiłem o tym, że Młynarczyk najlepsze swoje mecze rozgrywa wtedy, gdy jest trochę właśnie taki wyluzowany, jest spokojny, nie ma tej presji wbudowanej w głowie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy ten piłkarz wygląda najlepiej, no a jednak nie ma co się oszukiwać w przypadku piłkarzy ofensywnych, ofensywnych pomocników, skrzydłowych napastników, ta pewność siebie jest kluczowa, bo Młynarczyk aktualnie w ostatnim czasie wygląda tak, jakby z góry był pewny, że nie wygra tego pojedynku, że nie uda mu się minąć przeciwnika, że nie zdobędzie bramki i on nie podejmuje tych prób, bo jakby z góry zakłada, że mu to nie wyjdzie. I to jest oczywiście złe założenie, bo biorąc pod uwagę umiejętności Antoniego Młynarczyka, to tak jak mówię, on spokojnie powinien sobie radzić z tymi obrońcami, czy to z drugiej, czy z pierwszej ligi, ale też wspomniałem, że to jest trudna sytuacja i dopóki pewnie Młynarczyk się nie przełamie, nie będzie tego gola albo po prostu takiej serii lepszych, bardziej udanych występów, to na pewno ta frustracja i, i właśnie te problemy tego piłkarza się nie rozwiążą, jak za właśnie takim dotknięciem magicznej różdżki. I też, co warto dodać, to jest taka ciekawostka, o której istnieniu zdałem sobie sprawę w sumie kilka dni temu, że jak tak zacząłem myśleć, no to na pięć goli Antoniego Młynarczyka w pierwszym zespole Ł K S-u wszystkie te bramki Młynarczyk strzelał na wyjazdach, co też wiele mówi o sytuacji tego piłkarza. Oczywiście to może być przypadek, ale jednak nie ma co się oszukiwać, że ta presja gry u siebie przed własną publicznością jest chyba no większa niż, niż na wyjazdach, więc to też jest taka ciekawostka, która jednak no w takim jednym zdaniu, w jednym punkcie najlepiej oddaje to, z czym ten piłkarz zmaga się właśnie w tej takiej swojej gorszej formie. No i w tej całej sytuacji Młynarczyka w teorii mogłoby się wydawać, że opcją nie najgłupszą, opcją, która miałaby sens i być może odwróciłaby no, ponownie i sprawiłaby, że kariera Młynarczyka wróciłaby na dobre tory, no to taką opcją mogłoby być wypożyczenie do innego klubu, gdzie Młynarczyk mógłby regularnie grać, a przy okazji zmieniłby otoczenie, zmieniłby środowisko, może trafiłby do klubu, gdzie presja nie jest aż tak duża jak w Ł K S-ie i właśnie taki reset powiedzmy półroczny do końca sezonu w trakcie rundy wiosennej mógłby pomóc temu piłkarzowi. W teorii takie rozwiązanie, taki wariant naprawdę miałby sens, ale jednak jak popatrzymy na opcje, które widać na rynku transferowym, no to jeśli chodzi o ciekawe możliwości, ich nie ma zbyt wiele, no bo tak, uważam, że wypożyczenie czy transfer za granicę, no totalnie aktualnie nie miałby sensu w takiej sytuacji, to mogłoby tylko pogorszyć, a na pewno nie rozwiązać sytuacji Młynarczyka. W pierwszej lidze to też jest pytanie, czy Ł K S chciałby wypożyczać piłkarza do bezpośredniego ligowego rywala, no ale po pierwsze z Terleckim, który trafił latem do Polonii Bytom, tak właśnie się wydarzyło. Po drugie, skoro Młynarczyk i tak jak na razie nie ma większych szans na grę w pierwszym zespole Ł K S-u, to w sumie dlaczego nie? No ale też jak popatrzymy na sytuację nawet wszystkich klubów pierwszej ligi, no to między szóstym miejscem barażowym a szesnastym, czyli strefą spadkową, jest dziewięć punktów różnicy, co jak na dwanaście kolejek, jedną trzecią sezonu, to jest naprawdę nikła, niemal zerowa różnica, więc to pokazuje, że w zasadzie wszystkie kluby, wszystkie osiemnaście klubów gra albo awans, albo utrzymanie, albo stara się gdzieś tam spokojnie utrzymywać w środku tabeli, więc w tych wszystkich klubach sytuacja może być nerwowa, presja może być spora i, i pytanie, czy jakakolwiek z tych drużyn realnie chciałaby, czy pozwoliłaby Młynarczykowi na przykład na grę w przypadku, gdyby Młynarczyk rozpoczął od dwóch pierwszych gorszych spotkań, no to pytanie, czy po takim początku w nowym zespole znowu Młynarczyk, tyle że w innym klubie, do którego byłby wypożyczony, pytanie, czy ponownie nie zostałby schowany do szafy. I jakby ja rozumiem, że rywalizacja w sporcie jest nieodzowna, nie o to mi chodzi, no ale też trzeba się zastanowić, czy ma sens wypożyczanie Młynarczyka do klubu, gdzie i tak w dłuższej perspektywie ma podobne szanse na grę jak w pierwszym zespole Ł K S-u, czyli nikłe. Druga liga jest bez sensu, no bo tam są rezerwy Ł K S-u i w nich aktualnie występuje Młynarczyk i jakoś no nie widzę sensu, żeby w innym zespole drugoligowym miał grać popularny Młynek. Jako takie rozwiązanie tymczasowe, doraźne, występy w rezerwach Ł K S-u są ok pod takim kątem, no że jeśli Młynarczyk nie może grać, czy nie jest, prezentuje takiej formy, żeby grać w pierwszej lidze, to niech chociaż ogrywa się w drugiej i próbuje się tam przełamać. Inna kwestia jest taka, że rezerwom nie idzie zbyt dobrze, bo po dwunastu kolejkach tylko osiem punktów na koncie i gdzieś tam to widmo spadku zagląda w oczy właśnie młodym piłkarzom Ł K S-u, ale mówię, do zimy to rozwiązanie z grą w rezerwach jest ok, ale jednak oczekuję, że zimą no będzie takie rozwiązanie, które wyjdzie z pionu sportowego, ale też od trenera Szymona Grabowskiego i będzie po prostu taki jasny, klarowny pomysł, plan wobec tego, jak potraktować Antoniego Młynarczyka, bo jednak naprawdę chciałbym to jasno rozdzielić. To nie jest kazus Ratajczyka, Pyrdoła, właśnie Sajdaka czy Sobocińskiego, to jest piłkarz naprawdę niezwykle utalentowany, jak sobie przypomnicie te takie Topowe, najlepsze występy Młynarczyka w pierwszej drużynie Ł K S-u, to to było coś niesamowitego, to na pewno jest piłkarz pod wieloma względami nietuzinkowy, jest pod wieloma względami ponadprzeciętny, patrząc z perspektywy skrzydłowego. Moim zdaniem właśnie wobec tych umiejętności Antoniego Młynarczyka działacze Ł K S-u i kibice nie powinni przejść obojętnie, no ale pytanie, czy to się wydarzy, ale uważam i oczekuję, że właśnie zimą pojawi się taki konkretny plan na to, jak odbudować Antoniego Młynarczyka, no bo, no bo uważam, że w tej sytuacji to jest naturalne właśnie podanie ręki młodemu piłkarzowi, który już pokazał mnóstwo naprawdę ciekawych, dobrych zagrań w pierwszym zespole Ł K S-u i teraz taka misja dla sztabu szkoleniowego, dla pionu sportowego Ł K S-u i przede wszystkim dla Młynarczyka jest powrót do tej optymalnej dyspozycji i mam nadzieję, że prędzej czy później do tego dojdzie, bo naprawdę szkoda byłoby za, nie wiem, pięć lat wspominać to wejście Antoniego Młynarczyka, no i mówić o tym, że potem to wszystko się posypało. Widać, że to wszystko jest na zakręcie, ale liczę, że to jeszcze jest taka sytuacja, z której da się wyjść w taki sposób, żeby Młynarczyk za niedługo wrócił na wysoki poziom w pierwszym zespole i uważam, że jest to rzecz realna.